Zobaczmy. To! Ja wystąpiłem w Q&A? Czy można się z szachów utrzymać?
Znam Mariancello, czy znam Szachusia, czy znam Dawida Czerwa, czy znam Bartka, czy znam każdego innego szachistę, który tworzy content, czy to na Twitchu, czy na YouTubie? I odpowiedź brzmi, oczywiście, że znam. Może jednych bardziej, drugich mniej, natomiast wszyscy myślę, że się znamy.
<laughs> Nie zaskoczył.
Natomiast jeśli chodzi o Dawida Czerwa czy Bartka Rudeckiego, no to znamy się i myślę, że się lubimy. I czy kiedykolwiek z nimi zagram?
Zgadzam się, potwierdzam.
To jest w sumie dobre pytanie, to znaczy ja jestem bardzo otwarty na propozycje, to znaczy jeżeli ktoś chce ze mną zagrać, ja bardzo chętnie sobie rozegram taki meczyk.
No to już piszemy.
Wspominaliście o grafie.
Elo. Dawaj meczyk na 15 plus 10, 4 gierki kiedyś wieczorem. Uśmieszek.
Kurka wodna, wiecie co miałem dzisiaj się przygotować na Dawida? Tak sobie pomyślałem, przygotuję się, będzie 200 IQ, a nic nie zrobiłem. Muzyka do uczenia się poprawiająca koncentrację. Ciężko będzie wygrać z kimś, kto nie istnieje? No spróbuję to zrobić. Czekajcie, zrobimy sobie zadanko na moim poziomie. To jest easy. Tak będę z Dawidem grał. Proszę bardzo. I już. I do przodu. Gramy. Gramy Londona. <laughs> Nie boimy się. <laughs> Nie boimy się Dawida. Proszę bardzo. Dobra. Dobra, czy to ma jakieś znaczenie? Ja zagram tu. Nie, no nie ma chyba. Chociaż tu, tu, tu. Tu, tu. Nie, no nie ma. Dobra, więc gram C. Teraz tu. Wrzucić remis? Nie ma opcji, widzowie. Dobra, hetman C7. To jest... Ktoś tu się chyba na mnie przygotował, widzowie. Dobra, skoczek F3.
Ja tutaj proste szachy, bez jakiegoś świrowania. Oczywiście nie można skoczek BD7 od razu, no bo wtedy ten goniec na D6 podwisa. Także ja sobie zagram po ewentualnym skoczek F3, zagram sobie skoczek z BD7, robię roszadkę i w dalszej perspektywie będę się chciał przebijać ruchem E5. I w ten sposób oczywiście będę chciał sobie elegancko zajmować centrum, czym mam nadzieję życie przeciwnika utrudnię.
Skoczek F3, on zagra skoczek C6 nie może przede wszystkim. Jak ja zagram tu, on musi grać tu. Dobra. Muszę skoczek F3. Nie widziałeś hetman C7? No gra się tak. Hetman C7 i właśnie chodzi o to, że nie można zagrać przy skoczku na C6. Właśnie, skoczek D7. I teraz będzie chciał zagrać E5. Dobra, i teraz tutaj trzeba pokminić. W sumie lubię tę pozycję. To znaczy on teraz zagra E5, ja to zbiję, on to zbije. Tutaj wybijemy wszystko, zagram skoczek F3 i to jest takie plus 0,2 dla mnie. Okej, roszada. Dobra, i to jest pierwszy moment, gdzie po prostu trzeba się zastanowić, drodzy widzowie.
Roszady raczej nie chcę robić, bo to mi się nie do końca podoba. Chciałbym zagrać skoczek E5, ale on mi to po prostu zbije, ja zbiję, on zbije. Ja zagram skoczek F3, ale on będzie mógł wrócić. Jeśli zagram E4, on to zbije, ja to zbiję. Po E4 jak zagra E5... Trzeba pokminić. To, co liczę, to jest po prostu E4. Jak on zbije, to ja zbiję, on zbije, ja zbiję. On zagra skoczek F6. Ja wycofam. On zbije, ale wtedy ja... <laughs> Dobra, to jest taki ruch trochę sus, no ale no, człowiek kondom, <laughs> widzowie. Widzowie. Dobra, tu muszę bić koniem, więc chyba, że... Nie no, nie ma sensu nic wtrącać. Zagram tak. Kurde, widzowie, wy takiego skupionego to mnie chyba nigdy nie widzieliście, nie? I teraz poskoczek F6, tak mi wpadło do głowy, że może mogę to zbić. Ale dobra, już mi wypadło z głowy, bo po prostu zbiję tu. No, bez sensu. Spokojnie, widzowie. Gdybyście chcieli patoszachy, ale ja jestem poważnym szachistą, drodzy widzowie. Nie <clears throat> wiem, tak szczerze? Jeśli Dawid tu nie ma nic konkretnego, to mi się póki co ta pozycja w miarę podoba, no bo ten goniec jego jest słaby, nie? Czyli jak nastąpi jakieś bicie, ja to zbiję. On nigdy nie bardzo może grać E5. Plus jest taki, że on dużo myśli. <clears throat> Długo myśli. Co prawda ja mam mniej czasu, ale <clears throat> on się zaczął zastanawiać, czyli nie wpadłem w żadne przygotowanie. Dobra, co ja bym w ogóle chciał zrobić w tej pozycji, drodzy widzowie, bo to jest dobre pytanie. Okej, tu no wydawało mi się, że goniec D3 po prostu gram i S. <clears throat> Dobra, goniec D3, on zbije, ja zbiję, jak zagra tu, to ja mam to, więc okej. Goniec D3, jak on zagra tu, dobra, muszę tu. Czy goniec C2? Nie no, goniec D3 jest takie najrozsądniejsze imo. No i nie wiem, według mnie powinien to zbić, <clears throat> chyba że się nie znam na szachach. Ja to zbiję. Po E5 to mi się po prostu, to wydaje mi się, żeby było słabe dla niego. Skoczek D5, tutaj by była taka mała pułapka, ale ona nie przechodzi, że tu, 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 tu i C4, tylko on ma hetman B4 i jest mech. Jak coś, to nie wiem, nie piszcie jakichś rzeczy, nie pytajcie o jakieś rzeczy na czacie, bo i tak wam <laughs> nie odpowiem, bo gram mecz. A potem mogę być podejrzenia, że potężny czat mi podpowiada. Okej, biję tu skoczkiem. <clears throat> Wiecie co? Plus jest też taki, że Dawid mógł sobie myśleć, że ja teraz będę grać na jakąś zadymę dla widza. A tutaj wiecie, psycha mu siądzie, no bo trzeba grać Londona. Win-win situation, tak zwana. Nie wiem, nie widzę, jakby miał się bronić przed skoczek B5. Może jestem ślepy, ale... Oj, o tym nie myślałem w ogóle, tak szczerze.
Tu oczywiście bije. No nie wiem, dziwny ruch. Może faktycznie nie miał nic lepszego. Teraz goniec H7 w ogóle jest groźbą. Więc on zagrał H6. Okej, dobra. I co będzie chciał zrobić Dawid? Co ja bym chciał zrobić, jakbym był Dawidem? Zagrać E5. I co ja mogę zrobić, żeby tego E5 nie było? Bo ogólnie on ma problem z tym gońcem, tak jak wam wspominałem. No szczerze mówiąc, podoba mi się ta pozycja. Może trochę przeceniam Londona, ale hetman F3, tu, skoczek F5, on zbije, ja zbiję. Zaraz zrobię sobie długą roszadę. Dobra, czyli to jest moment, w którym trzeba znowu policzyć. Hetman F3. On zagra hetman E5. Ja wtedy odejdę królem na F1. Ten król na F1 mi się ogólnie będzie podobał dość, czyli tu, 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 skoczek F5, E4. Nie przechodzi chyba. Kurka ładna, dobra, to trzeba jednak trochę bardziej policzyć niż myślałem. Może po prostu hetman E2. Trochę to jest miękki ruch, no ale po E5 będę mógł zagrać tu, potem zrobić długą roszadę, no i sobie chillujemy grzyba. Tak sądzę. Dobra, hetman E2.
Biały to chyba... A, czyżby tutaj biały chciał pójść w ogóle na przeciwne roszady? Co to tutaj poeta ma na myśli? Bo hetman E2. No hetman E2 no, sprawia, że możliwa jest długa roszadka. Aczkolwiek, nie wiem, no długa roszada to raczej taki duży optymizm by był, nie? No zobaczmy, E5, po skoczek F5 to nawet mogę hapsnąć, to będzie ok. Jeżeli skoczek w tym kierunku pójdzie, no to sobie odejdę i później nawet A6, B5. I też wydaje mi się, że tu na skrzydle królewskim ciągle jestem bezpieczny. A jeżeli tutaj, no to w ogóle nad E4 bym pomyślał, no bo goniec E4... A no nie mam tego wieża E8. Znaczy no mam wieża E8, wtedy skoczek D2, bicie, bicie i F5 na związaniu. No dobra, więc na moje oko na E5 mogę sobie pozwolić.
O czym ja powinienem myśleć, widzowie? <clears throat> Fajnie by było, jakby mi się udało zagrać F4. Raczej mi się nie uda. Chociaż jak po A6... Bo on może sobie pomyśleć, że chciałby zagrać E5, ale ja zagram tu. I ten skoczek bo będzie trochę irytował, bo tego pionka nie bardzo jest jak bronić. Chociaż kurde, nie wiem w sumie, tak teraz myślę, że może trochę gadam właśnie głupoty. Dobra, tu hetman B6, roszada. Po A6 mam skoczek D6.
Czyli tu, tu, roszada. Jak E4, to ja tym gońcem mogę wrócić i zaraz znowu skoczek D6. Więc okej, dobra. Kurde, a Dawid mocny dzisiaj. Silny zawodnik, widzowie. Widzicie, że biały. Biały lepszy. Okej, hetman E7. Tu też mi się wydawało, że po prostu robię sobie długą roszadę. <clears throat> E4 raczej nigdy nie jest groźne. Długa roszada, E4, hetman C2, goniec G4. To ja mam F3 zawsze. Bicia nie ma, bo bije. Dobra, i kolejnymi rzeczami, o których mogę myśleć, to jest zagranie tak, tak, tak. Ważne jest też takie taktyczne <laughs> rozwiązanie, drodzy widzowie, że możliwe, że będę prędzej czy później mógł zagrać skoczkiem na D6 i on nie może tego bić, bo goniec H7, nie? Niby mam otwartą linię do ataku. Dobra, E4. Przede wszystkim nie muszę na to reagować. Taki ruch jak wieża H4 jest ciekawy. Albo wieża E1, albo F3. To czy to ma sens, żeby zagrać wieża H4? No zagra wieża E8. Ja to zbiję, on to zbije. Ja zagram tu, ale on zawsze ma F5, kurka wodna. Dobra, chyba wrócę po prostu. Nie ma co też za bardzo kombinować, tylko kwestia tego, czy po goniec C2 on coś może zrobić tutaj. Goniec G4 to mamy F3 zawsze. No nie, nie do końca widzę sens, żeby on... Dlaczego on zagrał E4? Może dlatego, że jestem CM-em. On jest IM-em i zaraz mi to pokaże. Ale według mnie ten pionek może być słabością. No i kwestia tego tak, goniec G4 to mam F3. On nie może tego zbić, no bo bije. On tu jak zbije, no to ma hetmana mniej. A dobra, on nie jest IM-em, sorry. Już ja myślę o przyszłości, wiecie? Dla mnie Dawid, jak ostatnio pograł z takim performancem, że jest IM-em mentalnym dla mnie. Prawie IM, tak samo jak ja jestem prawie 2200 teraz. No nie, nie do końca widzę, jakie on ruchy chce wykonywać. No bo tak, goniec F5 to ja mam skoczek D6. Jak on zagra goniec tu, no to ja mam tu. Po goniec D7, nie wiem, czy to cokolwiek mu coś daje. Cokolwiek mu coś daje. Bo dalej mam skoczek D6, jeżeli wieża H6, to jest takie poświęcenie, które wykonałby Tal, że on by wygrał potem, ja bym przegrał. To wieża E8 też mi się jakoś nie bardzo podoba. Wydaje mi się, że pójdzie tym gońcem gdzieś. Goniec D7, skoczek tu, goniec C6, tu. Wtedy można coś tutaj kombinować. <laughs> Dobra, po goniec E6 ja to mogę zbić, tak? Okej. Jakby nie zagrał żadnego ruchu, to ja moim następnym ruchem prawdopodobnie będzie skoczek D6. Okej, zagrał tak. W jakim celu? Nie wiem. Skoczek D6, goniec F5.
No nie wiem, kusi mnie strasznie to skoczek D6. Goniec tu, ja F trzymam zawsze znowu. Jak zagram tu, on zagra tu, no to ja to mogę bić. Ja atakuję to, atakuję to. Dobra, zagram skoczek D6. Co on chce zagrać po F3? No muszę zagrać F3, chyba że coś podstawiłem. Ale coś zbyt pewnie to zagrał. Ale dobra. Jeśli on tu nic nie ma, to mi się strasznie nie podoba to, co zrobił. Jeżeli ma, no to wtedy trochę smutno mi będzie. Okej, goniec E6, czyli tak jakby nie miał. Nie podoba mi się ta pozycja dla niego, no bo przecież teraz ja mogę zagrać tu. On jak zbije, to odbijam go hetmanem i w ogóle grozi mu bardzo coś złego. Po G6 ja mogę to bić w ogóle, albo nie mogę. No nie wiem, musi to być dobre. <laughs> Dałem w łapę Dawidowi. <clears throat> Widzowie. Tomek Jaskółka nigdy by czegoś takiego nie zrobił. Dobra, no tutaj mi się podoba pozycja. W ogóle mam wyższy ranking niż Dawid. Widzicie to, widzowie? <laughs> Problem z tą pozycją jest taki, że ja jak często jak czuję, że jest git, to potem coś podpierdzielam, no. Szech? Dobra, G6. No i tak, kwestia jest taka, jak ja tu zbiję od razu, on ma hetman G5, ja mam hetman F4. On to zbije, ja to zbiję. No i co, i ta końcówka chyba będzie dla mnie całkiem w porządku, chociaż on zbija na A... Nie, nie może na A2, bo nie jest Fischerem, Fischer by tak zbił. No dobra, no to chyba idziemy na końcówkę z pionkiem więcej, co? Tylko żebym nie podpierdzielił czegoś. Tu, tu, tu. Dobra. Co, król G7? Ej, końcóweczki. To, czego nie bardzo lubię. No ale wydaje mi się, że z obiektywnego punktu widzenia stoję dobrze tutaj, na pewno. Może nie jest to, wiecie, wygrana, ale na pewno jest blisko, chociaż no cholera wie, tak na dobrą sprawę.
Bo tutaj chcę przestawić króla na F6, co by on w razie co nie oddawał jakoś tego pionka. On wieżą nie ma jak tu wejść do akcji. Na tego pionka A2 się czaję, chociaż to oczywiście trzeba uważać, no bo po biciu na A2 no to taki bardzo typowy motyw B3 z łapaniem tegoż gońca się pojawia. Także tutaj tak na spokojnie będę chciał do tematu podejść. Tak się zastanawiam, jakie tutaj wymiany mogłyby być dla mnie fajne. I wydaje mi się, że wymiana jednej pary wież mogłaby być przydatna.
Nie chcę zagrać tu, bo on zagra cokolwiek na dobrą sprawę i ten szach mi nic nie daje, bo on podejdzie królem. No dobra, czyli wrócę sobie. I wrócę sobie tak, żeby mieć możliwość ewentualnie zdwojenia się, więc zagram tu. Wieża H8. Ja zagram chyba tu i grozi F5. <clears throat> Nie chcę tego bić, no bo takie pionki... Nie chcę oddawać mu za bardzo takiej linii bez żadnej inicjatywy, więc ja zagram tu. On zagra król F6, bo będzie to widział. Ja wtedy tu, on tu. <clears throat> No dobra, wieża G2. Teraz kusi mnie, żeby zagrać gońcem tu. <clears throat> Atakuję pionka, poprawię sobie króla. Wydaje się, że ma to sens. Ej, wieża B8. Dobra, tylko zagram królem, on zagra tu. Ten pionek może być problematyczny.
Może tu? W takim razie. <clears throat> Dobra, zagram. Zagram tak. Chcę zagrać F5 w następnym ruchu. I teraz tak, jak on zagra tu, to ja gram tu, jak on zbije, to ja gram tu i biję tego pionka. <clears throat> Jak on zagra tu, ja zagram tu. Okej, zagrał w ten sposób. Aha, a mi się... Dobra, koniec D5. On tu, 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 tu. No dobra, nie ma co święcić, tak bez sensu. Kurde, co ja tu chciałem zrobić? Przeoczyłem. Niby widziałem, a nie widziałem. Kurde, problem jest taki, że on nie ma żadnej słabości. Za bardzo. Dobra, a jak zagram tu, on mi zbije, ja zagram tu, on mi zbije, ja zagram tam, tu, wieża tu. Dobra, szczerze mówiąc trochę zgłupiałem. Tu mały, mały czas czasu jest, ale plan jest taki, żeby zagrać tu. Jak on zbije, to ja gram tu, on zbije, ja zbiję, wisi mu ten pionek, jak zagra tu, to ja zagram tu i tego jednego z tych dwóch pionków w teorii chyba powinienem zdobyć. Kwestia tego, że będę wystarczająco szybki. Mało czasu, kurka wodna. Dobra, bo jeszcze tutaj widzę, że mogę zagrać tak. Czy to będzie mądre? Pewnie nie, więc never mind. Przynajmniej mogę primowa zrobić. Więc nabiję sobie 10 sekund. Tak, jak zbiję tu, to ja nawet mogę podejść na razie królem. On musi się wycofać, wtedy jakieś wieża tu. Czy nawet mogę tego pionka zbić i mogę go próbować powoli puszować. Kurka wodna, żebym nic nie podstawił. Po B6 ja chyba zagram A4. Chciałbym te pionki puszczać. To jest właśnie problem. Jak macie pionka więcej, ale na tym skrzydle, gdzie macie króla, to jest takie mech. Jak zagra G5, to ja chyba to biję po prostu. Po G4 to zbiję. Jak zagra B6, to ja chcę zagrać tu. Jednak nie walić to A4. Jak on kiedykolwiek zbije, no to ja biję i chodzi o to, że mam te dwa pionki, które są teoretycznie przynajmniej lepsze niż te. Ale nie wiem. Dobra. Dawid się zamyślił. Z jednej strony to jest spoko, bo ma mniej czasu. Z drugiej strony jest to problematyczne, bo coś tu liczy. Dobra, mogę tu? Tu on koniec F5. Ja to zbiję, on to zbije, ja to zbiję, on to zbije, ja to zagram tu, zdobywam pionka, ale on ma G5. Będziemy się ścigać. Nie jest to idealne, ale chyba muszę tak robić, nie? Więc okej, no dobra, jolo. No i te pionki muszą być puszowane, no kurde. Jeszcze tu zamiast tego ruchu myślałem o król D2, ale to powiedzmy. Dobra, G5, grozi G4 w sumie. Jak podejdę teraz królem, to on po G4, ja zbiję. G3 ma tam. Nie, nie ma G3. Czyli tu, tu, tu. Król E5. Wiem, widzowie, że czas, spokojnie. Wszystko pod kontrolą.
Dobra, on zagra G4, muszę to liczyć. Tu, tu, król E5. Okej. Dobra, łubu. Dziwna decyzja, ale znowu może czegoś po prostu nie widzę. Dobra, podejście królem nie może być złe. Tu grozi szach i zdobycie pionka, grozi też wzięcie, więc on pewnie zagra B5. Ja zagram szach. Szacha widzę, szacha daję, widzowie. I szczerze mówiąc, następny ruch będzie wieża B6. Kurde, to w sumie bez sensu trochę, chociaż nie, dobra. Dobra, gram tu. Pierwsze płoty za kotu, ja B4, on da szacha, ja tu, on da szacha, ja tu. Ten goniec tu ładnie kontroluje, tak mi się wydaje. No dobra, a jak zbiję? Dobra, biję. Gram tu. Szech. Tu, to tu. Nie, podstawię przecież. O kurde, podstawiłbym. Dobra, fokus. Tomeczku, fokus. Dobra. On zagra tu na pułapkę. Myśli, że ja zagram tu i wtedy on zbije. I na końcu są widełki, ale ja wtedy dam szacha i light. Dobra, szacha widzę, szacha dam. Dobra, nabiję sobie trochę czasu. Może podejdzie tu i dostanie mata, ale by były jajca. Na wygraną gra. A P3? Teraz?
Dobra, idziemy na żywo. Orety, kotlety B3 podstawione. O, masz ci los, podstawiłem. Bo teraz nie mogę zbić, bo tracę figurę. Od razu widzi oponent. A jak tutaj, to też tracę figurę. Karamba, no chciałem na wina. Sam się ograłem w tym momencie, zdaje się.
Goniec F1 nie może, tu nie może, tu nie może, tu nie może, bić nie może. Czyli musi goniec E6, ale wtedy zdobywam pionka. O cholera. Czekajcie. Tu, tu. Wieża F1. Teraz goniec E2 kusi. To jest git. On nie ma wieża F2, bo bije. Szach. Szach, odcinamy. Dobra, jak to wygrywać? To na pewno jest wygrana. Push. Dobra, push. Plus jest taki, że ja zawsze mogę tym królem iść do przodu. I po prostu dwa pionki powinny być ok. Nawet jak oddam wieżę. Dobra, nie ma czasu, żeby to policzyć niestety. Po tym szachu idę tu. Tu wieża C4. Nie dopuszczamy tego króla. Dobra, podchodzimy królem. Nie wiem, czy to jest mądre, czy głupie. Nie może być pionka, bo widełki. Dobra, zagram tu. Nie wiem, czy to mądre, czy głupie.
Teraz zagram tak. Kurde, wieżówki widzowie, to jest najgorsze. Nie wiem, po co to w ogóle istnieje w tych szachach. Ale podoba mi się to, że jego król tu. Król tu. Mogę to zbić.
A mogłem jeszcze tutaj spróbować, czy wieży nie podstawi. Dobra, tutaj poddaję. No nie pozostaje mi nic innego niż kliknąć rewanżyk.